Cześć, z tej strony Bartek Słowiński, a dzisiaj chciałbym pokazać Tobie, jak planować cele SMART. Oczywiście na podstawie książki Brian Tracy Strzał w dziesiątkę, którą omówiłem już wczoraj. Odcinek powinien być w poniedziałek, natomiast był we wtorek, bo było święto i ja również byłem zajęty, a odcinka nie miałem przygotowanego, więc dzisiaj środa, godzina 19 odcinek wejdzie, więc serdecznie zapraszam Ciebie, jak planować swoje cele SMART. Jak ja to zrobiłem i również pokażę, jak ja bym to przygotował. Oczywiście, jeszcze raz, cel po pierwsze powinien być terminowy, czyli określony w czasie, w jakiejś, czy to miesiąc, pół roku, rok. Ja najbardziej wolę te cele długoterminowe, czyli względem roku patrząc. Dalej powinien być realny, czyli mieszczący się dla nas w naszej głowie, w naszych możliwościach i w naszym zasobie pieniężnym, jaki możemy uzyskać przez ten rok czasu. Akceptowalny, czyli również chodzi o moją głowę, czy on jest w mojej głowie akceptowalny, czy ja jego się nie boję. Oczywiście cel również powinien być taki, który trochę jest wyzwaniem dla nas, natomiast nie powinienem się go bać. Powinien być on dla mnie akceptowalny i do zrealizowania w danym okresie czasu. Mierzalny, czyli musi być jakiś wynik. Coś przez ten czas powinienem osiągnąć, coś, co jestem w stanie zmierzyć. Czyli pieniądze, jakieś puchary, osiągnięcia, wynagrodzenia i tak dalej, cokolwiek potrafię sobie zmierzyć. I skoncentrowany. Powinien być skoncentrowany w dążeniu do jednej rzeczy, do czegoś, co chcę właśnie osiągnąć. Znowu pilnuję się tego, aby mówić na swoim przykładzie, żeby znowu nie wychodziło to na coacha, którym trochę przejmowałem tą narrację na ty, na wy, a nie na siebie. Na tym bardzo mi zależy. Jeśli będę za bardzo, to piszcie w komentarzach, czy jestem za bardzo coachem i powinienem skupić się na sobie, bo na tym mi jak najbardziej zależy. Dobra, i przechodząc w kolejny krok, teraz wypiszę 10 swoich celów, które po prostu są moimi celami, tak? Natomiast zrobię cięcie, żeby nie było zabierania waszego czasu, więc cięcie. Okej, to już jesteśmy. I tutaj dużo na was grałem, wiem, mój charakter pisma nie jest, jest dość specyficzny, więc po kolei to wszystko wam przeczytam. Jeszcze dodam, co jest z tymi celami. Cele powinny być zapisane w taki sposób, aby były na teraz. Mam, jestem, posiadam, nie chciałbym mieć, chciałbym posiadać, chciałbym to, chciałbym to. To nie jest koncert życzeń. To działa na podświadomość, jeśli piszemy cele w formie takiej w czasie dokonanym. Mam, posiadam, jestem. Nie ma, że chciałbym, chciałabym, tylko wszystko mam i jestem.
Oczywiście mój cel jest to cel na rok, czyli do... Dzisiaj jest data, jest 13 listopada, 13.11.2020. Mam własny biznes. Przemawiam publicznie w szkołach i na eventach. Zarabiam minimum 5000 zł miesięcznie. Mam zasięgi na YouTube 10 tysięcy subskrypcji. W subskrypcjach to się nie powinno liczyć, tylko w wyświetleniach. No to czy te, aby było te 10, właśnie około 5000 wyświetleń na film, to już jest naprawdę dobrze w tej niszy, w której działam. Mam zasięgi 10 tysięcy subów. No to jakoś jak połowa będzie oglądała, to będzie dobrze. Pomagam ludziom na poziomie mentalnym. Jestem trenerem mentalnym. Robię tour po Polsce, czyli eventy. Mam stabilność finansową. Podróżuję co najmniej 2 razy w roku. Jestem przebudzony na najwyższym poziomie. No teraz również jestem przebudzoną osobą. Mam tą świadomość właśnie myśli ego, właśnie myśli samomyślących się w mojej głowie. Natomiast ten najwyższy poziom błogości i takiego beztroski, takie jak mają dzieci, no to jeszcze daleko, daleko przede mną i tylko nie mogę się doczekać, czekam na książkę Dawida Piątkowskiego Wyższe stany świadomości. Znaczy Moc samokontroli, ta książka nazywa, a tam będzie dużo różnych tematów. Dobra, ale nie odbiegając, tutaj, tak jak powiedziałem, wszystko powinno być napisane w czasie teraźniejszym, dokonanym. Mam własny biznes, przemawiam publicznie w szkołach i na eventach, nie chciałbym, chciałabym, tylko teraz czas dokonany i określona data. Czyli tak, jest data, czyli jest terminowy. Dla mnie wszystko jest realne, akceptowalne i mierzalne w liczbach, właśnie niektóre z tych elementów, tak? I skoncentrowany. No skoncentrowany na tym, na czym? Właśnie zapisałem to w odwrotnej kolejności, od T, trams. Bo o to chodzi, żebyśmy najpierw określili termin, gdzie chcemy. Miesiąc, pół roku, rok. Ja określiłem rok. Realny, to co pisałem było dla mnie realne, akceptowalne w mojej głowie, jestem w stanie to zrobić. Mierzalne i skoncentrowany na co? Teraz kolejna część ćwiczenia. Jak już powinniście również sobie ze mną teraz wypisać te cele, jeśli chcecie sobie to wyznaczyć teraz ze mną. I dalej skoncentrowany. Masz wypisane cele? Ja również je mam. Jeśli nie masz, zatrzymaj filmik i wypisz sobie cele w taki sposób, jak ja teraz powiedziałem. Ok? Teraz pauza.
I jak już zapisałeś te cele, to mogę powiedzieć dalej. Teraz w swojej głowie układam takie coś. Co bym chciał, aby stało się od razu, teraz? Więc sobie myślę, czy moim głównym celem jest mieć własny biznes? No nie, no bo ten biznes by się miał opierać na właśnie o treningi mentalne, tak? Więc przemawianie publiczne w szkołach i na eventach. Też nie. Zarabiać 5000 zł miesięcznie. No z czego to zarabiać? Mam zasięg na YouTube 10 tysięcy. No i co mi to da? Będę miał zasięgi. Pomagam ludziom na poziomie mentalnym. To jest ogromna satysfakcja. Ale to też chyba nie jest to, co za pstryknięciem palca chciałbym, aby się już teraz stało. Jestem trenerem mentalnym. O, no to już tak. No ale trener mentalny mogę sobie zrobić papierek i super będę. To tak samo jak ze zdaniem prawa jazdy. Zdam prawo jazdy i czy już jestem super kierowcą? Nie. Robię papierek, bo dla niektórych jest to ważne. Dla mnie osobiście nie, chociaż fajnie jest coś takiego zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda, tak? Być tym certyfikowanym trenerem i po prostu nauczać o tym. No to już jest coś bardziej, ale jeszcze rozważę inne opcje. Robię tour po Polsce. No to też już bym musiał mieć jakieś doświadczenie, wiedzę, właśnie zasięgi, aby to do tego zrobić. Mam stabilność finansową. No to względem firmy, tak? Podróżuję co najmniej 2 razy w roku. No to właśnie ta stabilność finansowa by mi pozwoliła podróżować. Jestem przebudzony na najwyższym poziomie. No i tutaj mógłbym się kłócić, czy potrzebna mi jest właśnie ta dziesiątka, jestem przebudzony na najwyższym poziomie, czy jestem trenerem mentalnym. Tak naprawdę, co bym chciał, żeby się stało na ten moment, to jestem przebudzony na najwyższym poziomie mentalnym właśnie. I to bym chciał, aby się stało. I to będzie moim głównym celem, do którego będzie dążyła cała reszta, żeby to zrealizować. Czyli dalej idzie to. Jest tak. Są punkty kontrolne, codzienny plan działania, czytanie książek, słuchanie podcastów, oglądanie wideo na YouTube, praktykowanie tego, rozmowa z ludźmi, bo już takie rozmowy również miałem, że jestem w stanie na ten moment pomagać osobom w ich takich podstawowych problemach, które dla mnie nie są naprawdę niczym wielkim. Oczywiście no jeszcze właśnie tym profesjonalistą nie jestem, natomiast zmierzam do tego, dzieląc się wiedzą razem do Was na YouTube i ucząc się dalej tego i pomagając w taki sposób, w jaki potrafię. Wiem, że trener mentalny to nie jest łatwy kawałek chleba, jak to mówi wiele osób, bo to jest jednak biorę odpowiedzialność za czyjeś życie. Ta osoba uważa mnie za profesjonalistę, za mentora, którego rady, jeśli coś powie się nie tak, ona później się źle pokieruje tą osobę, bo czasami są naprawdę ciężkie przypadki, no to Nie dość, że się niesie złą sławę dla trenerów mentalnych, że to są tylko tacy tam coachowie, co gadają i nic nie umieją, ale też można komuś zrobić przykrość po prostu i zepsuć mu jeszcze dalej to życie, jeśli się nie umie i nic nie pomaga. Więc jestem przebudzony na najwyższym poziomie. To jest mój główny cel, wokół czego będą dalej szły te cele. Kolejnym krokiem jest realizowanie swojego planu dnia. Kolejnym krokiem jest, aby stworzyć punkty kontrolne, aby no właśnie te punkty kontrolne co miesiąc, może sobie co tydzień, każdego tygodnia w niedzielę, co zrobiłem, aby osiągnąć te rzeczy. To jest tak właśnie teraz ogólnie mówię, to też dalej można, weźmiesz sobie notes, ja mam swój notes, teraz nie tutaj na wierzchu, bierzesz sobie notes, biorę sobie notes i zapisuję. Tego dnia robię to, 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 to już jest planowanie dnia bardziej. Tutaj tylko wyznaczyliśmy cel. Dalej do tego trzeba dołożyć właśnie planowanie dnia z wieczorem, z poprzedzającym na kolejny dzień, co trzeba zrobić. Właśnie tak, żeby przybliżało to po prostu do tego naszego celu. Czytanie książek, ja tak robię. Słuchanie podcastów, nawet w języku angielskim, przez co bardziej słucham języka angielskiego i łatwiej jest się w nim porozumiewać. Dalej, co jeszcze właśnie? Czytanie książek, słuchanie podcastów, oglądanie filmów na YouTube, czy to właśnie na Instagramie są fajne pigułki wiedzy od wielu autorów. No i tyle. No, pokazałem Wam, jak można stworzyć swój 10... No, zawsze pamiętajcie, bo tego nie powiedziałem, że żeby tych punktów było 10 i z tych 10 wybierasz jeden element, który chcesz, aby stał się po prostu za jednym stryknięciem palca. No i jeśli uważasz, że chciałbyś zarabiać 5000 zł miesięcznie za jednym stryknięciem palca, no to oprzyj to o coś. Na czym byś miał to zrobić? No to nie może być akurat w tą stronę, tylko to musi być jakiś pomysł na siebie. A żeby znaleźć, bo żeby zrobić ten cel, najpierw trzeba odkryć w sobie pasję. Coś, co się lubi robić, a to już się opiera na wartościach i tak dalej. Więc te materiały również będą pojawiać się u mnie na kanale i jeśli chcesz poznać swoje wartości, to jeszcze nie jest element, o którym umiem płynnie mówić, więc to raczej będzie pojawiało się no nie od razu, bo jeszcze muszę się oswoić z tym materiale, z tymi tematami. Więc na ten moment bardzo dziękuję i jeśli pomogłem Tobie właśnie zaplanować sobie jakąś drogę do celu, bo nieważna jest sama droga, to jest cały proces, ale ważne, aby wchodzić po odpowiednią drabinę, więc nie rób tego pochopnie, Tylko naprawdę zastanów się, czy to jest Twoją pasją. No, prosty case na sprawdzanie, czy coś jest Twoją pasją. Wypisz sobie 5 rzeczy, co chciałbyś sprawdzić. Może być jazda konna, rysowanie, boks, siłownia i biegi. Wszystko wymieniałem bardziej ze sportu. Może rysowanie nie, ale po prostu wymień sobie 5 rzeczy, które chciałbyś sprawdzić i rób każdą przez tydzień lub przez 2 tygodnie. Jeśli będziesz czuł, że to jest dla Ciebie fajne, to idź w to dalej. Taki szybki case na sprawdzenie, co może być Twoją pasją. A na ten moment dzięki bardzo za uwagę. Mówił do Ciebie Bartek Słowiński i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć. A, i bym zapomniał. Jedna ważna rzecz. Jeśli się podobało, zostaw łapkę, zostaw komentarz. Jeśli masz jakieś pytania oczywiście. Jeśli chcesz zostać na stałe, subskrybuj kanał. Wszystkie te aktywności prowadzą do rozwoju mojego kanału, ponieważ liczy się aktywność oglądających. Dziękuję bardzo z góry i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeszcze raz, cześć.